Zaprasza Bartłomiej Graczak.
Dzień dobry, kłaniam się. Dziś z nami minister Michał Wójcik, Solidarna Polska. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ogromna tragedia w kopalni Pniówek na Śląsku. Wczoraj był tam prezydent Andrzej Duda, był również i pan. Wczoraj wieczorem także doszło do kolejnego wybuchu. Są ranni ratownicy, trzech z nich ciężko. Są też ofiary w poprzednich dwóch wybuchach. Co usłyszał pan wczoraj od kierownictwa zakładu, od tych ratowników? Czego pan się dowiedział?
Tak, ja miałem oczywiście dylemat, czy jechać tam do kopalni. Jestem, wiadomo, ministrem ze Śląska i w ratownicy w rozmowie telefonicznej przekazali mi, żebym przyjechał, żebyśmy porozmawiali. Rozmawialiśmy. Rozmawiałem z ratownikami, którzy uczestniczą w tych akcjach. Wczoraj w nocy zresztą dostałem telefon, że coś niepokojącego się dzieje na dole. Okazało się, że jest kolejny wybuch. No, a ja rozmawiałem z tymi ludźmi, rozmawiałem z tymi młodymi chłopcami jeszcze kilka godzin wcześniej, nie ukrywam. Więc yy, powiem szczerze, że to trudna noc była. Ale także miałem okazję rozmawiać z tymi ratownikami, to było kilku ratowników, którzy poczekali na spotkanie ze mną, yy, którzy byli w momencie wybuchu, yy, kiedy zginęli ich koledzy, byli pod ziemią. I to było jedno z najtrudniejszych spotkań moich w życiu, nie ukrywam, jako polityka. Bardzo trudne spotkanie, ale widzę tam pełen profesjonalizm i mam nadzieję, że no, uda się jakoś to wszystko ogarnąć. Ale to są siły natury, wie pan, z naturą trudno wygrać, taka jest prawda.
Jakie wnioski należy wyciągnąć z tej sytuacji? Bo kwestie bezpieczeństwa to jest pierwsze, co się nasuwa, ale też kwestia być może szybszego odejścia od węgla.
Wie pan, to, to są dwie różne rzeczy, tak sądzę. Jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o wyposażenie kopalni, pod tym względem no, mamy na jednym z najwyższych poziomów na świecie. I ratownicy, czyli ta elita, można powiedzieć, branży górniczej, to są, no, można powiedzieć, taka grupa wzorcowa wręcz, że oni pomagają także i za granicą. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą samego węgla, to odejścia od węgla nie będzie i bardzo dobrze. Uważam, że oczywiście trzeba wydobywać z zachowaniem możliwie najdalej idących środków bezpieczeństwa.
Odejścia od węgla nie będzie, no to jest chyba, rząd, rząd ma chyba inny plan.
Nie będzie. Nie, panie redaktorze, pan mówi o, oczywiście o programie energetycznym Polski, który został przyjęty przy dwóch głosach sprzeciwu ze strony Solidarnej Polski. My nie zgadzamy się na to, żeby odejść od węgla. Oczywiście my jesteśmy za tym, żeby odnawialne źródła energii miały coraz większy udział w produkcji energii. Natomiast musimy patrzeć po pierwsze na bezpieczeństwo Polski, a po drugie zobaczmy, co się dzisiaj dzieje. No,
Skąd to przekonanie zatem, że odejścia od węgla nie będzie?
zawsze tak. Zawsze takie było, panie redaktorze. Otóż Znaczy, ja nie mogę przewidzieć, co będzie za kilkadziesiąt lat. Natomiast na dzisiaj <clears throat> sam pan widzi, co mówi chociażby komisarz Timmermans osławiony. Timmermans, który swego czasu mówił, że odchodzimy od węgla, koniec, kropka. I to mówił w Glasgow w czasie kopu. A już kilka tygodni temu, widząc, co się dzieje, jak silnie uzależniona jest cała Unia Europejska od gazu, powiedział, że węgiel się wpisuje w strategię dotyczącą ochrony środowiska, w Zielony Ład. No proszę sobie wyobrazić, niebywałe.
Wszystko się zmieniło. Czyli pan mówi, odejścia od węgla nie będzie, ale premier mówi, będzie odejście od rosyjskiej ropy i rosyjskiego gazu. To akurat warto temu przyklasnąć.
To tak.
No ale do tej pory takiego stanowiska nie wyraziła Unia Europejska. Cały czas rozważa tę sprawę. Mamy już blisko dwa miesiące tej wojny, a Unia Europejska roz, cały czas rozważa sankcje, o które prosił prezydent Ukrainy, zanim doszło do wojny.
No, Polska prosiła między innymi o to, żeby te sankcje były zastosowane. Ale to jest dosyć ciekawa historia, bo przez ostatnie lata Unia Europejska coraz bardziej uzależniała się od gazu. Niektóre państwa są prawie w stu procentach uzależnione. Taka jest prawda brutalna. Natomiast dzisiaj sytuacja pokazała, że jeżeli nie dojdzie do zmian, a one następują gwałtownie, chociaż nie da się tego zrobić w tygodniu czy w miesiącu. W Niemczech to jest kilka lat na przykład, żeby uniezależnić się w, od, od rosyjskiego gazu. To nie, to pokazuje błąd, który popełniła Unia Europejska. Niemcy przede wszystkim, oni narzucali w ten kierunek i dzisiaj są największą ofiarą tego wszystkiego.
Mhm. Panie ministrze, wczoraj odbyło się posiedzenie Komisji Sprawiedliwości, Sejmowej Komisji. Zgłosiliście swoje poprawki, także chcecie wpisać do tej ustawy prezydenckiej preambułę. Zdaniem opozycji to torpeduje prezydencki projekt. Wy chcecie cały czas blokować Krajowy Plan Odbudowy, skłócić nas z Brukselą i jesteście hamulcowymi.
Dobrze, że Solidarna Polska <laughs> jest w polskiej polityce, bo jest silny głos takiego rozsądku. Oczywiście jako wiceprezes tej formacji będę mówił tylko dobrze o Solidarnej Polsce i tutaj nie zgadzam się ze wszystkimi oponentami. Nie jesteśmy żadnymi hamulcowymi. Uważamy natomiast, że nie mogą być takie przepisy, które Konstytucję Polską chociażby, która jest kręgosłupem tożsamości naszej, stawiać niżej niż prawo wspólnotowe. Na to się nie zgadzamy. I stąd jest ten pomysł tej preambuły właśnie, który wywołał tutaj dyskusję i to bardzo długą, chyba ponadgodzinną dyskusję na komisji. Druga rzecz, nie zgadzamy się na test bezstronności sędziów, bo inaczej będzie chaos w wymiarze sprawiedliwości. Na to my się zgodzić nie możemy. Przygotowaliśmy swoje poprawki. Mam nadzieję, że one zostaną zaakceptowane.
A jakie są na to szanse, że zostaną zaakceptowane?
No to zależy oczywiście od komisji. Wiem, że dalsze prace będą we wtorek. Sądzę, że jest duża szansa, że zostaną zaakceptowane.
Słyszałem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, który mówił, że te poprawki Solidarnej Polski są racjonalne i trudno się z nim nie zgodzić. Oczywiście trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, panie redaktorze, i to mocno chciałbym wyeksponować tutaj na antenie radiowej Trójki. Gdyby reforma Zbigniewa Ziobro w dwa tysiące siedemnastym roku nie była zablokowana przez pana prezydenta, zawetowana, to dzisiaj nie rozmawialibyśmy o tym. Jestem pewien w stu procentach.
To pomówmy jeszcze o innym waszym pomyśle. Solidarna Polska proponuje, aby nie płacić składki członkowskiej. To jest autorski pomysł Zbigniewa Ziobry?
Pomysł Solidarnej Polski, oczywiście naszego lidera Zbigniewa Ziobro. Chcę powiedzieć tak, skąd on się wziął, bo jest dużo przekłamań, manipulacji w przestrzeni medialnej. Pojawia się ten nasz pomysł w kontekście dyskusji, która toczy się wokół Sądu Najwyższego. Jakobyśmy mieli położyć na stół tę propozycję i tą propozycją grać. W żadnym razie, panie redaktorze. Wczoraj była konferencja moja z panem ministrem Ozdobą w Sejmie i wyraźnie powiedziałem, przekazałem dziennikarzom, że chodzi o kwestię niepłacenia przez Komisję Europejską dla uchodźców. Proszę sobie wyobrazić, szanowni państwo, że przez dwa miesiące państwo wszyscy stanęliście na wysokości zadania. Jako społeczeństwo, jako naród jesteśmy empatyczni, otwarci do ludzi z Ukrainy. Przyjęliśmy prawie trzy miliony uchodźców.
Mhm.
Państwo stanęło na wysokości zadania, samorząd stanął na wysokości zadania, ale ko- tylko Komisja Europejska tak się składa, że nie, bo od dwóch miesięcy, proszę sobie wyobrazić, szanowni państwo, że do Polski wpłynęło z tego tytułu zero, zero euro.
Tylko Komisja Europejska nie stanęła, tak?
zero euro dla uchodźców, zero. Pomimo tego, że przypominam, był chociażby instrument dotyczący uchodźców w Turcji. To byli uchodźcy syryjscy i tam przekazano w dwóch transzach sześć miliardów euro. Pierwszą dwa szesnaście, drugą dwa osiemnaście, o ile pamiętam. Wie pan, jak to zrobiono, panie redaktorze? Część wydzielono z budżetu unijnego, a część to była właśnie ze składki państw członkowskich. One się zrzuciły na to, żeby pokryć te trzy miliardy, sześć miliardów euro. A dzisiaj komisarz...
I tych uchodźców było mniej. Poza tym, poza tym, po, poza tym, poza tym e, teraz mówimy o uchodźcach, tak?
No trzy miliony, ale nie, no nie, trzy miliony, mniej było, no tak.
Te, wtedy mówiliśmy raczej o migrantach ekonomicznych.
Tak. Tak, to też jest różnica oczywiście.
Aczkolwiek była y, wojna w Syrii, też musimy pamiętać.
Ale proszę sobie wyobrazić, że komisarz do spraw budżetu mówi, że no to ta wojna, która teraz jest, nie jest tą samą wojną, co była w Syrii. No to po prostu naprawdę to czasami w, ta hipokryzja tych komisarzy jest nieprawdopodobna.
No tak, y, doszło do zmiany premiera kilka lat temu przecież i to premier Mateusz Morawiecki miał te relacje, stosunki z Brukselą poprawić. Miały być one dobre, a teraz nie mamy ani pieniędzy z K P O, ani środków na pomoc dla uchodźców, więc można powiedzieć, że premier Mateusz Morawiecki no nie dokonał tego, do, do, do czego został powołany, że tak powiem.
Ja y, mogę mówić za Solidarną Polskę w tym kontekście.
No, <laughs> często krytykowaliście pana premiera.
W tym kontekście, panie redaktorze, no, my stale podchodziliśmy do tego, w sposób jednoznaczny podchodziliśmy do tej sprawy, jeżeli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy, że Unia Europejska będzie próbowała wykorzystać mechanizm pieniądze za praworządność. To jest mechanizm pozatraktatowy, nie mamy co do tego żadnych wątpliwości. To jest jedna rzecz. A druga to jest to, że dzisiaj Komisja Europejska się kompromituje. Właśnie przy okazji uchodźców, bo manipulacja polega na tym, że dzisiaj ktoś mówi, że my gramy tą kartą, bo chcemy coś tam w ustawie o Sądzie Najwyższym. Nieprawda. My mówimy, Komisja Europejska mówiła o solidarności, o równości pomiędzy państwami, a dzisiaj zaprzecza swoim wartościom, o których mówiła. To są hipokryci.
Wybory parlamentarne będą zgodne, zorganizowane zgodnie z terminem, bo cały czas niektórzy politycy opozycji chyba zgodnie ze swoim życzeniem mówią o przedterminowych wyborach.
No biedny elektorat opozycji, można powiedzieć, bo od siedmiu lat tak mówią. Jak słyszę wypowiedź ludowców czy w Koalicji Obywatelskiej, to ci ludzie, którzy na nich głosują, od siedmiu lat tę bajkę wysłuchują. No i prawdopodobnie będą dalej w opozycji. Trudno mi powiedzieć w tym momencie, kiedy będą wybory. Sądzę, że w konstytucyjnym terminie. Natomiast, <clears throat> natomiast sądzę, że jest duża szansa na to, że obóz władzy będzie miał władzę także przez kolejne lata.
Czyli, że będziecie startować razem.
Sądzę, że jest duże prawdopodobieństwo, że tak się stanie, bo proszę pamiętać, że wygraliśmy osiem razy pod rząd, dzięki temu, że Prawo i Sprawiedliwość, Solidarna Polska zawsze zgodnie działały.
Inne głosy dotychczas docierały ze strony Solidarnej Polski, że chcielibyście osobno.
Nie było takich głosów, panie redaktorze, nie wiem, gdzie to pan słyszał. Sądzę, że to jest najlepszy scenariusz dla Polski, dla Polaków dzisiaj. Natomiast oczywiście, no wie pan, nie mam zdolności przewidywania przyszłości. Proszę o tym pamiętać. My jako Solidarna Polska jesteśmy formacją, która się stale rozwija, w, jeżeli chodzi o nasze struktury i na pewno jedno mogę powiedzieć. Wiem, że jesteśmy atakowani w różnych mediach i to bardzo, bardzo mocno. My się nie myliliśmy. Proszę sobie zweryfikować to, o czym mówiliśmy co do węgla, ochrony środowiska, mechanizmu praworządność za pieniądze, pieniądze za praworządność. My, my się nie pomyliliśmy w tych sprawach.
Przekonywał minister Michał Wójcik, który był gościem Salonu Politycznego Trójki, za co bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.